Dla niektórych z Was może to mówić o tym, że w tej chwili mierzycie się z cieniem, z jakimiś dramatami, z jakimiś traumami. Medytacja może Ci pomóc, rachunek sumienia może Ci pomóc w tej sytuacji. Diabeł jest to coś, co jest silnie związane z jakąś toksycznością, z czymś złym. Może ktoś idzie w odosobnienie jako ucieczka, forma ucieczki. Ciężar, jest to ciężar, jest to ogromny ciężar, który ktoś nosi na swoich barkach. I to się wymyka spod kontroli. Zdrada, może ktoś mierzy się z prawdą, próbuje sobie wmówić, że coś nie jest takie. Ktoś próbuje sobie wmówić, że jest święty i że nic złego nie zrobił. Ktoś nie chce wziąć odpowiedzialności za to, czego dokonał w przeszłości. Ktoś nie chce brać w tym dużej udziału, dlatego ktoś się nie angażuje, jest cisza. Ktoś ma, ktoś miał wystarczająco dramatów w swoim życiu. Tak, kochani, mamy kostuchę. Ktoś już nie patrzy w przeszłość, na to, co się zakończyło. Nadeszła zmiana i nie ma powrotu. Trzeba odpuścić, to jest koniec. To już jest koniec. <laughs> Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. Także tak, mamy gwiazdę zaraz za tym. Zamknij przeszłość, aby ruszyć naprzód. Dla mnie karta śmierć, dla mnie to jest taka karta, która mówi o nowym początku. Bardziej na nią patrzę jako na nowy początek, jak na koniec. Tak? Każdy koniec niesie ze sobą nowy początek. Więc jeżeli się skoncentrujemy na tym, dokąd idziemy, tak? Zobaczcie, że ona tu stoi z tym kielichem, a ona tutaj wylewa z tego kielicha. Wlej całą swoją energię, całą swoją nadzieję, całą swoją miłość w przyszłość, w to, co chcesz osiągnąć. Przetransformuj ból w swoje marzenia. Podejdź do tego ze spokojem, równowagą. Nie pozwól na to, aby poniosły cię jakiekolwiek emocje. Rydwan. Coś się zbliża, kochani. Idzie to szybko w waszą stronę. Musicie tutaj słuchać swojej intuicji. Ktoś przemieszcza się po cichu, ktoś chce coś zrobić po cichu. I nie chce, abyście się o tym dowiedzieli. Jest to osoba jakaś, która popada w paranoję. Ta osoba ma obsesję. Ta osoba traci kontakt z rzeczywistością. Prawdopodobnie ta osoba pozostaje cały czas w jakichś nałogach, używkach. Ktoś sobie może to tłumaczyć spotkaniami ze znajomymi, ale tak naprawdę ta osoba bardzo dużo spożywa, nie wiem, może alkoholu albo jakichś innych używek, które mają negatywny wpływ na tą osobę.